Tu, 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 tu. No siema. Witam was po raz któryś, piąty chyba w tym roku i po raz ostatni na pewno. Pewnie zastanawiacie się, gdzie byłem. No niestety sam tego nie wiem. Może kiedyś wam o tym opowiem, ale dzisiaj zgromadziliśmy się tutaj po to, aby dowiedzieć się, aby przejrzeć sobie i ułożyć top dziesięć filmów moich, filmów wrum w tym roku. No i dlatego bez przedłużania przejdźmy sobie w zakładkę wideo i zobaczmy, co się w tym roku pojawiło. Miejsce, zrobimy sobie z tego tier listę. E, więc od razu pierwszy z brzegu, nowe intro do Forzy jest zajebiste. Ląduje to na miejscu dziesiątym, dlatego że no nie starałem się tutaj. Jakbym starał się przy innych filmach, ale przy tym wyjątkowo się nie starałem. Także miejsce dziesiąte. Dalej. Czy warto kupić konsolę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Odpowiedź to warto i zapraszam na ten film, bo tam się wszystkiego dowiecie. Miejsce pierwsze, najlepszy film w tym roku. Dalej. Yy, co dalej z Need for Speed Unbound? No z tego filmu się mało dowiecie, bo trochę się w tej grze zmieniło. Film jest już nieaktualny, ale oczywiście polecam obejrzeć. Natomiast w tym momencie jest to miejsce piąte. Piąte. Dalej. Zagadka do filmu się nie liczy, bo jest to film dla wspierających. Później jest tak. Co się stało Batmanie? Batmana lubię, wręcz kocham. Tak samo jak Kotkę czy Ivy. Także polecam wszystkim ten film, tak samo jak polecam Batmana Arkham, wszystkie gry Arkham. Pograjcie sobie to, obejrzyjcie, ląduje to na miejscu drugim, zaraz za konsolami. Później zagadka do filmu hashtag osiem, to też się nie liczy, bo to jest tylko dla wspierających. I dalej mamy to koniec The Crew. No właśnie, jest to koniec, więc niech to będzie koniec listy, ale nie, tam było dziesiąte miejsce, miejsce dziewiąte, ale polecam obejrzeć. Wszystkie filmy są fajne, tylko jest mniej fajne od konsol. Potem mamy Stary wrócił z mlekiem, to też jest dla wspierających, to też się nie liczy. No i Forza zgapiła od Dirta. To się kurwa nie udało w tym roku, także może w następnym się uda. Zapraszam na kanał, minimum jeden film w miesiącu, teraz zaczynamy, także przez te dwanaście miesięcy może dziesięć się zbierze. Do następnego roku. A teraz tak na serio, co się stało ze mną, dlaczego mnie nie było i dlaczego chcę być znowu? Wszystko w następnym filmie, zapraszam na niego, się mapa. Cześć.